W sierpniu przyjeżdżacie przecież nad polskie morze. Prawda? Adasiu, powiedz coś babci. Adasiu. Potrąbimy troszkę? Adaś, słoneczko kochane.
Powiedz babci opa. Powiedz babci opa.
Opa, Adasiu. Co tam takiego ślicznego jest? Opa. Adasiu. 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 Opa. Co robi?
Patrzy na słuchawkę.
<laughs> On chyba jeszcze się nie dobudził dobrze, prawda?
Obudził się już dobrze. Całkiem dobrze na tą słuchawkę patrzy.
Aha, aha. <laughs> Adasiu, kochanie moje, kochanie moje. Wiem, babcia oglądała zdjęcia, bo przyszła koleżanka do babci, oglądała babcia twoje zdjęcia. I znowu żeśmy podziwiały Adasia. A wczoraj z dziadkiem oglądaliśmy jeszcze filmik z Opa. Wiesz? Adasiu, kochanie. Jak konik robi? Tak konik jedzie? O, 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 o. Tak. A kotek jak robi miau? A piesek? Piesek robi hał, hał? A jak tam twoje pieski na karuzeli, Adasiu? Hmm? Bawią się teraz?
Pieski poszły w odstawkę.
Dobrze, córeczko, nie męczymy go.